Szanowni Państwo, w imieniu Miasta Stołecznego Warszawy witam Państwa na Międzynarodowej Konferencji Wyzwania ekologiczne i pandemiczne między eko, egoizmem a solidarnością. Kryzysy, których doświadczamy jako społeczeństwo w ostatnim czasie, szczególnie ten związany z ekologią i ten związany z pandemią, wyraźnie pokazały, że jesteśmy złożonym systemem i wciąż musimy uczyć się nowych zakresów współpracy i odpowiedzialności, właśnie pomiędzy solidarnością, egoizmem, a ja tu jeszcze dołożyłabym jedno słowo, troska. Troska o siebie, troska o siebie nawzajem, troska o nasze otoczenie, troska wreszcie o środowisko i o naszą przyszłość. We swojej strategii Warszawa do dwa tysiące trzydziestego roku postawiła między innymi na odpowiedzialną wspólnotę. Realizujemy ją poprzez mechanizmy zarządzania, takie jak dialog i aktywizacja obywateli. Uświadomienie sobie tej zależności, zrozumienie indywidualnej i zbiorowej odpowiedzialności jest konieczne dla zrównoważonego rozwoju miasta. Wymaga to ukształtowania kompetencji obywatelskich oraz społecznych zarówno mieszkańców, jak i urzędników. To czytamy w strategii i dzisiejsza konferencja świetnie wpisuje się w tę strategię. Szukamy dzisiaj tych wszystkich interdyscyplinarnych głosów, które otworzą naszą perspektywę rozumienia i przekształcania rzeczywistości, budowania większej pewności i poczucia bezpieczeństwa w miejscach, w których żyjemy, w Warszawie, w naszym mieście. Wiemy już, że różnorodność sposobów myślenia przekłada się na większą kreatywność i skuteczność rozwiązań, które możemy zaproponować. Ekologiczne ożywienie i to, ile już w Warszawie udało się zrealizować w zakresie zmian środowiskowych, wyraźnie pokazuje, że te zmiany są możliwe. One są w zasięgu ręki. Chcemy, aby Warszawa bliskiej przyszłości była miastem ekologicznym i zrównoważonym. Pojmujemy to szeroko, jako całość środowiska społeczno-przyrodniczego, w którym funkcjonują mieszkanki i mieszkańcy. Nasz dobrostan zależy od tego, czy tworzymy przyjazną i wspierającą społeczność, ale także jak wygląda nasza oferta kulturalna, sportowa, rekreacyjna, turyty, turystyczna, oferta spędzania wolnego czasu. Kluczowy jest tu dla nas wszystkich dostęp do zieleni i do czystego powietrza. Troska o przyszłość środowiska to troska o przyszłość naszą i naszych dzieci.
Wciąż jako miasto chcemy się rozwijać. Dlatego na dzisiejszej konferencji usłyszymy wszystkich specjalistów i specjalistki od zarządzania społecznego, wirusologów, ekspertów od ekonomii, stosunków międzynarodowych, ale także oczywiście ekspertów klimatycznych i środowiskowych, w końcu filozofii. Ta różnorodność naszych głosów, zdań, punktów widzenia jest nam bardzo potrzebna, żebyśmy mogli wymienić się doświadczeniem i opiniami, ale także dojść do konstruktywnych wniosków.